Lewicowych działaczy, a szczególnie niebinarne Julki, cechuje bardzo ciekawy sposób myślenia. Słabo mi prosić o pomoc, ale przez utratę pracy i przymusową potrzebę zmiany mieszkania straciłam płynność, straciłam, <laughs> straciłam, straciłam, straciłam płynność finansową. Potrzebuję waszej pomocy. No i link do zrzutki. Wpis z drugiej połowy lipca? Tak, lipca. Niecałe trzy miesiące później, w grudniu, jeżeli wszystko się uda, mam iść na skończenie moich tatuaży na żebrach. Trzymajcie za mnie kciuki. <laughs> Nie wiem, może to szalony pomysł, ale jak trzeba prosić o kasę za nic w internecie, to może nie powinno się niewiele później wydawać kasy na tatuaże, które jak wiemy są dość drogie. No, ale ja nie jestem niebinarny, więc nie znam pewnych fantastycznych sposobów myślenia logicznego jak najbardziej.